W ogóle widzowie, dzwonił dzisiaj do mnie Jasiek z Pierdla.
Ja się
Wiesz, który Jasiek? Berka?
Jacka Pereira.
Mogę włączyć na chwilę? No, dzwonił z Pierdla, żebym mu jutro 150 zł kurde przesłał, jak mogę, bo nie ma na paczkę.
A ten zmysł, a ten zmysłowicz.
No, że odrobi mi jak ten. Jak wyjdzie.
A skąd on ma w ogóle numer telefonu do
O jest.
Jacek mu dał.
O.
W tych szpitalach to jest normalnie masakra. Ja bym ich tam spalił najchętniej.
No.
Co ty nie powiesz?
Mhm.
Ja z dzieckiem małym będę czekał kurwa, a oni przyjmują jakiś tych, wiesz, w takich moich wiekach. Ja mówię, ty chłopie, bo sobie nóżkę złamał.
No.
Wojna musiała być.
No jak mnie boli ręka, źle spałem.
No tak moją matkę wykończyli, kurwa.
I jak? Gdzie wy się w końcu przenosicie? Bo ta krzyczała, że prawo, ty lewo, ja nie wiem.
Tu, a na
Tu, pokój
Tu.
prawo.
lewo.
A, to w tym samym piętrze? Ja myślałem, że piętro niżej.
No, nie.
Nie, tu.
A co tam jest mniej łóżek?
Tam jest 5.
A tu jest?
A tu jest 9.
A co, oni mają pewnie Żydów na 9 łóżek pewnie i do tego.
Chyba.
No.
Może.
A byłeś sam?
Nie, no tam jak zerkałem, jak ten ta Ukrainka się wyprowadzała, nie?
I tak samo jak tu? Czy inaczej? Hmm?
To tak zerkałem, no to jest tak, że tak są łóżka poukładane, nie?
O, czekaj, bo ci Perunę
Przytrzymaj, sobie ściągnę tą kurtkę.
Tak.
cała piernik.
Tak są łóżka poukładane, jedno jest tak.
A i też telewizor jest?
Tak. Tylko że tam jest ciemniej.
Kurwa pierniku jeden z trochu.
Nie nagrywaj fajga nic. Tu się mało graniczy kobiet. Co mnie gryziesz ty? To mnie gryzie po piętach.
No.
To jest na ścianę.
No, normalne.
Wiem, bo...
I idę.
Grzesiu, gościu dzisiaj odmówił w ostatnim momencie.
Cio.
Ale za to jutro mamy te mieszkanie do opróżnienia.
Słyszałem.
Fajnie, całe.
Słyszałem. No i dobra. No ciekawe jak ja pójdę, jak tu przeprowadzka.
No południe jest przeprowadzka.
No a oni do roboty pójdą.
Ja nie idę do roboty, tylko do lekarza jadę.
Gdzie, zobacz, no.
No to do lekarza. No i jeden cios.
A co on wam tu połączę w przeprowadzce?
No
No przecież
No
co, no
muszę
co, no trzeba posprzątać pokój chyba, nie?
przecież
posprzątać i przenieść wszystko.
że Berki nie będzie.
No jak ty myślisz?
Mnie nie będzie, bo ja mam lekarza.
No to do lekarza musi iść 2 tygodnie.
No jak nie urok to sraczka i chuj.
Po
No.
2 tygodnie minęło i musi iść na kontrolę, nie?
Jak nie urok to sraczka i chuj. O kurwa. No.
I tak.
Kurwa mać.
I co zrobisz?
Co?
No co?
Zawsze coś musi wyjść.
No.
Już do Mateusza.
To nie wiem, Grzesiu, no. Nie jesteś potrzebny trochę.
No ty nic nie wiesz, no bo trzeba się...
Musisz kurwa odrobić trochę ty.
A jak tu się... Ja wiem, ja to rozumiem, ale jak tu się przeprowadzić? No, trzeba przeprowadzać wszystko, talerze, nie talerze.
To, że ja zdążę wrócić, Boże.
No, a morze to jest szerokie i głębokie.
A no, zdążysz, kurwa.
Widzisz, jak to jest w życiu.
A do której macie czas? Co, macie jakiś czas, czy musicie?
No jak ta sprzątaczka ogarnie tamten pokój.
Nie, no on powiedział do popołudnia.
O, nam dużo, wiesz, nie zajdzie, bo to jest tylko... W ogóle będę miał tam fajnie dużo rzeczy, może coś się ten... To jest całe mieszkanie od A do Z, tam wszystko jest.
Nie, ja to nie jestem straszny.
Nie, może ja wcześniej sobie ten wrócę, no ale w czym ja ci pomogę?
A, może, no.
No, pomożesz.
Bo sprzątać tu nie posprzątam, może kurwa nie rozteguję. Psa ci mogę trzymać.
Tak, na
No nie wiem.
<laughs>
pewno, tak.
Ale dzięki za dobre chęci.
Tak.
Chłopie, przestań, że ty mnie gryź. To nie chłop, tylko dziewczyna.
Chodź, piór. No właśnie, piórko chciałem powiedzieć. Kropka.
O, co?
Masz, Grzesiu. Chcesz się napić?
No dawaj.
Nie, nie możesz kamerze.
Co? I...
Kropka. Chodź, chodź, chodź. No chodź tutaj, dupko.
Będzie się gryzła.
O to chodzi, bo ja to lubię.
Jego.
Co
No teraz
<laughs>
on to w końcu ma?
to już wszystko.
Koronawirus?
Nie.
RSV.
Coś podobnego, tak?
Łoku.
Panuje teraz takie no coś.
Kurwa.
To jest coś chyba na zasadzie mutacji, nie?
Mutacja. O, od razu jeszcze lepiej.
No zamienił się w UFO. Zamienił się w UFO już.
No nie o to mi chodzi, no wiesz, o co mi chodzi.
Ja nawet nie wiem, co to jest. Grypa.
Grypa? No bo teraz coś nowego wylazło znowu. No, mówię.
Lepiej uważaj, żebyś się ten, ona mówiła, że dla dziadków to jest groźne, no.
To ja jestem wytrzymały, mnie nie chwyta.
Tak. Nie wytrzymały.
Łukasza kiedyś chwyciło i co, a ja mnie nawet nie ruszyło.
A ty kiedy to było?
A przecież my razem spali w jednym pokoju, no spytaj się go.
No to miałeś dobrą...
No i mnie nie ruszyło. Odporny jestem.
Miałeś dobrą odporność, no nie
Na razie jestem.
No nie, no
wiadomo jak
No
ja przeszedłem.
teraz będzie.
albo zrobimy tak, że bo ja będę rano po niego, to wam pomogę. Jak ona już to ogarnie, jak nie, to tam szybko ogarniemy, przyjadę z nimi.
No nie, bo ona chyba zacznie ogarniać ten pokój dopiero w momencie, jak ona tutaj posprząta, wiesz, cały ten obiekt
Gdzie tu posprząta? Tam posprząta, bo on się wyprowadzi, tam będzie sprzątała.
On się nie wyprowadza, tylko się przenosi na dół.
No to jeden chuj,
przenosi na dół.
Do kolegów, kurwa.
to różnica.
Ale ona pewnie najpierw posprząta dane pokoje, korytarze, kosze, nie kosze i tak dalej, a później zajmuje się pokojami.
Unii. No i dobra.
To ty, Grzesiu, lepiej wiesz, to słucham, jak ona robi.
A widział już ten? Widział już?
Przesłuchałem ją.
No widziała ta właścicielka, kurwa.
Wie?
Nie wiem, powiedziała, Berka powiedziała, że na
To?
Lejo.
jeden dzień, ale...
Lejo.
Na jedną noc, nie powiedziała.
No ale tam wiesz, no...
Mała Lejo.
No dać ci ten telefon, kurwa.
Co?
Co?
No dać ci ten telefon.
Nie no, zobacz.
A ty co, idziesz jutro na zdjęcie tej szyny, czy?
Nie, ona idzie do kontroli.
Gdzie? Na kontrolę. Zdjęcie, czy się zrasta i czy się kości nie przemieściły.
Tylko to, nie?
Tu.
Wczoraj wolne wzięła jutro. Tak ona potrafi.
No ale cóż mi potem, jak i tak po południu znowu muszę jechać i tak i tak.
Gdzie?
Roznieść korespondencję.
Widzisz?
Jeszcze te liczniki do końca spisać.
O kurwa, z tymi licznikami też macie.
To co, no?
Ej.
No co, korespondencja, liczniki, ogłoszenia.
Ty to byś Grzesiu pewnie...
Wszystko.
No zobacz.
Co jeszcze? Moja sprzątała i nie robiła takich liczników też.
Ale to należy właśnie do jej zadań.
O, no. A u niej nie należało.
Ty to byś pewnie wziął klucz francuski i odkręcał mosiężny.
Ile kurwa liczników, kurwa.
Ta, wiesz, jak on by wyzywał na schody.
Wiesz co mi tak, wiesz co mi kolej zrobił z kartą?
Po tyle razy góra, dół.
Co?
Tam z Rybnej?
Do bankomatu.
Do bankomatu?
No,
Złamał.
Złamał i wyrzucił do śmietnika.
ładnie.
Właściciel?
Siłą ma jaja. Dobry gigant. Nie?
Teraz nie wiem co zrobić, kurwa.
Dobry.
Wyrobić nową.
No właśnie.
No wyrobić nową, no ale no co, zgłosić na policję, no i co, bez sensu.
Musiał... No. No bez sensu.
Bo oni będą szukali karty i na karcie, nie wiem, no nie, no nic nie zrobią, no.
A nic mu nie zrobią, że złamał ci kartę.
I co mogą zrobić?
Karta nie była aktywna w ogóle.
Po pierwsze, a po drugie ja też mogę wyciągnąć Grzesiowi teraz złamać, co mi zrobią.
Co innego jakby...
Nie, dowód to całkiem co innego jest.
No, ale to
A znowu to jest co innego, bo to jest rzecz osobista.
Tylko że Grzesiu nie ma karty.
To jest wszystkie dane.
no karta de facto też.
No, karta de facto też jest osobista.
No,
Bo to są twoje dane, kurwa.
no to połamał i chuj.
No ale wiesz, była nieaktywna, no to tam mała szkodliwość.
Połamał i
Grzesiu, ja ci jutro przywiozę jakiś ten.
co?
Portki i te sobie wypierzesz. Bo ile można chodzić w jednych i tych samych portkach?
No mówię mu dzisiaj.
A, ile?
No ile?
Ja no i...
Odkąd tu się wprowadziłeś?
No.
Wiesz, ostatnio jak robiłam pranie, kiedy ja robiłam? W piątek czy w sobotę?
No nie pamiętam.
Mówiłam, pytałam się go, masz coś do prania?
Nie, no w piątek.
No to dał mi dwa swetry i bluzę, no ale o portkach zapomniał.
W piątek. Nie zapomniał, tylko powiedział, że on czemu będzie chodził.
No tak, no czym nago będę chodził?
No co, majtek nie masz?
Kurwa, zapytać się mnie tylko jedną rzecz.
No to.
Łukasz, nie masz spodenek?
Majtki masz?
A mam jeszcze dwie pary spodenek, dwie pary spodenek mam tak.
Krótkie. A majtki chyba masz, nie?
Majtek chodzę, no.
No to w spodenkach będziesz chodził, wieku.
Co mnie tam obgryzasz te buty?
Dobra, jakbym trzy będę chodził.
Cześć Grzesiu, że widzowie do tej pory do mnie piszą, czy ja wyjaśnię w końcu sprawę, dlaczego przyjebałeś kropce na tym, na live'ie.
Ej, te głupki, ta, przyjebałem. Szkoda, że jej śpiochy nie dałem, wariat.
I do tej pory piszą o tym.
Kurwa, pierdolnięte te.
A miałem sprawdzić tego streama, tylko kurde jest...
No trzeba było sprawdzić, wypierdol.
Tylko że on trwał 11 godzin i kurde, żeby to znaleźć, to...
Tak, pierdolnięte, bo nie mogę pieska, wiesz, pogłaskać, bo ja mnie gryzie odsunąć delikatnie, nie? Tylko pierdolą i
Ale nie było, no.
A ty też taki, ty też, ty jak się obudzisz odruchowo mogę spróbować.
pierdolą. Nie, no ja, co?
Nie, nawet nie było takiej rzeczy.
Ty niepoważny jesteś, Łukasz.
Nie było takiej rzeczy, co ty?
A skąd ty to masz wiedzieć?
No bo ja wiem, no kurde, no chłopie.
Co ty?
Ja widziałem, gdzie był pies cały czas.
Nie, nie, to
Ale to rano, jak wstał.
Aha.
niemożliwe.
Jak ja przyszedłem i
No.
No, to rano.
sam się Grzesiu przyznał, że go odpychnął ręką, ale widzowie twierdzili, że go pierdolnął.
Nie pieprzłem go ręką, tylko odsunęłem.
To rano, bo zaraz rano jak wstaliśmy, to posypały się potem.
Kurwa mać, już nie dodawajcie, bo mnie to wkurwia.
Nie drzyj się, Grzesiek, miałeś się nie drzeć.
Odsunęłem lekko ją, bo mi je gryzła.
Ej, miałeś się kurwa nie drzeć.
A bo pierniczą głupoty już.
Miałeś się nie drzeć. Ludzie tu kurwa idą na rano do roboty, a ty kurwa się
Kurwa, no mi mawia, że...
Sama ci
drzesz.
No.
właścicielka powiedziała, żeby się kurwa nie darł.
Kurwa, albo kurde, no.
Miałeś się nie drzeć.
No. Ja ino się tu drę.
No.
Jest godzina 22.
Dopiero.
Cisza nocna.
Tak.
Na co to kurwa ma być? A oni jak drą pyska, to co? Oni tu mają jakieś lepsze te?
Ale nie o to chodzi, ale jest cisza nocna, jest cisza i oni już śpią.
Warunki?
Tak, to śpi.
Wszyscy śpią.
Jak ja wchodziłem i słyszałem ich w
No kto śpi, to ten śpi, no.
No.
kuchni.
No, a oni tam sobie wjeżdżają w pokojach sobie gadają, kurwa, to tam. Ale to jak się wydrze, albo
No bo zaczęli na niego
idzie po
Tak, nie
mówić.
klatce, to mi Rysiek powiedział.
tylko ja.
Co on tak się drze, idzie po klatce i kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, ja pierdolę, o kurwa, ja pierdolę.
No, nie tylko ja. Mhm.
No on tak ma, jak schodzi.
No, ale panie Ryśku, no on tak ma
No, jak schodzi, jak wychodzi.
Jak schodzę, to nie.
jakoś, no. Nie.
Jak schodzę, to nie.
Nie.
Jak wychodzi.
<laughs>
Jak ma wyjść po schodach. Jak widzi te schody.
Grzesiu, to ten chyba nie wiem.
Te dolne, kurwa.
Grzesiu, to ja nie wiem, jakbyś ty kurwa tak miał tak chodzić,
To.
Zapieprzać.
zapierdalać po schodach. Tak.
Człowiek wiesz, jaką ma tendencję do przyzwyczajenia jest wszystko.
Tak, no. Mhm.
No, no.
Tak?
A nogi im do dupy dam.
Nie, ja nigdy nie robiłem, jak mam ponad 30 lat przerobione.
Ale nikt nie mówi, ale nikt nie zaprzecza, że nie robiłeś.
Aha, dobra. A, dobra, idę sobie zapalić, bo kurwa, będą mi wmawiać, że ja nie robiłem, nic nie robiłem.
Ja nie, tam
Nikt nic
Ma
masz!
takiego nie powiedział.
jaja.
Tam masz! W tym pudełku.
A idę z taką zapalniczką, kurwa.
To nie ta paczka, tylko ta druga. Tu masz.
Dobra, ja wiem, co ja mam.
Nie drzyj.
Kurwa mać, będą mi wmawiać, co ja mam mieć.
Nie.
Co?
O.
To jest tak, że się napiłeś się z Sylwestra i teraz cię nosi. Idę z nim.
A, mówię, wszystko mam, chuj.
Ja idę też zwalić.
Idę, Grzesiu, z tobą. Mogę?
Kurwa, mówię, ja jutro się pakuję, wypierdalam to. To mnie kurwa to wszystko.
Gdzie?
A chuj idzie.
Na klatkę?
Na Moniuszki.
Na klatkę?
Do mieszkania. O. Dobra. Wyjebane mam już wszystko.
Alkohol znowu działa.
Ta bułka. Bułka nie.
Brakuje.
Ta, alkohol. No. A jaki alkohol? Ja poważnie jesteś. No, nic nie, no.
Ale zimno, ty.
Nie.
No nie. Nie.
No chuj.
Jutro, Grzesiu, to mieszkanie na trzecim piętrze.
No ale to co?
To będzie zapieprzał. Z góry na dół, z góry na dół, z góry na dół i tak cały czas.
No, no. No, to będzie zapierdalał, to będzie zapierdalał.
Tak krzycz.
Tak.
To zobaczysz, zajadę cię tam.
Cześć, śmieję się, bo już wie, że to ty będziesz zapierdalał.
No, Mhm.
Teraz, o kurwa, jak się obstrał. Teraz jeszcze idzie po minus 10.
Mhm.
To dopiero będzie.
No tak.
Ale to będzie miał co robić, bo śniegi będą.
A tam 2 tygodnie i znów będzie chlapa. No.
O, ty, kupowałem dzisiaj temu panu Ryśkowi, kurwa, ten syrop. To kurwa, to zapomniałem, jaka to nazwa. Prawdopodobnie dobry, kurwa, na kaszel, kurwa.
Co w końcu z tym mieszkaniem tutaj, bo nie wiem.
Ten właściciel, co to mieszkanie miał, sprzedał tej babie tam tutaj.
No sprzedał, no i co? A ona nie chce ten wynająć?
No nie wiem, ona chce to remontować, ale przecież to wiesz, cholera wie, nie? A po tym fakcie z Mateuszem <laughs>
No jak was cisnął.
Mówię ci, jedziemy na Moniuszki. Tam kobieta wypożycza mieszkania, znaczy wynajmuje, bo tam od zajebania ma mieszkać.
A i tu ma.
Ciekawe jaki sens był w tym robieniu gniazdka tutaj.
Ja tam już spałem.
Może jakieś, wiesz, jakąś imprezę czy coś.
Właśnie jutro już muszę z Berką jechać do Dąbrowy po te ciuchy, muszę się z nią zgadać jakoś.
Bez sensu.
Muszę przecież kurde... Tak przekładam, przekładam i...
No to najpóźniej po południu, nie?
Po południu, no bo ja też nie mam rano czasu.
O, bo.
Już?
No, ja już pierunem.
No to czemu? To czemu stoisz? Jak ja tu marznę.
Dlaczego marzniesz? Trzeba się ubrać, a te nogi jebane.
A ty dla...
Kurwa, dzisiaj tak chujowo chodzę. Wczoraj było dobrze, a dzisiaj... Kurwa. O kurwa. Ja pierdolę.
Grzesiu, przestań warczeć.
O. A, bo już kurwa.
Chłop warczy.
Ała.
Jamnik.
Kolana. O kolana nie ale. O chuj. No ja. Ała, będziesz. I bucia. Ja pierdolę. O kurwa. Ja pierdolę. Tymi kolanami to.
Dobra, widzowie. Kończymy na dzisiaj ten seans.
Co?
Mówię, że kończymy na dzisiaj ten seans.
Czemu? A nie ma czasu, no.
Bo nie mam czasu.
Dziecko ma chore.
Chcę iść spać. Zostawcie łapę suba, widzowie.
Co wiesz?
Jutro z Grzesiem nagramy w pracy odcineczki, co?
No,
Nie ma problemu, co?
pewnie.
No.